Zaskoczysz się inspirującą historią kobiety, która na nowo definiuje pojęcie piękna i młodości. Poznaj Carmen Dell'Orefice, najstarszą modelkę na świecie, która w wieku 91 lat nadal zachwyca świat mody swoją ponadczasową gracją. Z ponad 76-letnią karierą Carmen dzieli się w tym filmie swoimi 5 sekretami na zachowanie młodości, ujawniając szczegóły dotyczące jej pielęgnacji skóry, zbilansowanej diety, porannych rytuałów i rutyny ćwiczeń. Ponadto daje nam wgląd w swoje życie miłosne i osobiste. Przygotuj się, aby zainspirować się i oglądać do końca, gdzie każdy ciekawy szczegół zostanie ujawniony. Carmen Dell'Orefice to prawdziwy ikon mody, podziwiana za swoje charakterystyczne kości policzkowe, pełne życia, białe włosy i gracyją. Urodzona w Nowym Jorku w 1931 roku, została odkryta w wieku 13 lat, gdy zmierzała na lekcję baletu, a już w wieku 15 lat zrobiła historię, będąc najmłodszą modelką na okładce Vogue. Dziś, w wieku 91 lat, Carmen nadal imponuje światu swoją elegancją i witalnością, pojawiając się na okładkach magazynów i oferując praktyczne wskazówki, jak zachować młodość. Przypomina nam, że dbałość o siebie i miłość do siebie są kluczowe dla zachowania piękna. Z pozytywnym nastawieniem i podziwianą odpornością Carmen przezwyciężyła liczne wyzwania w swoim życiu, w tym 3 małżeństwa i znaczące straty finansowe. Jej historia uczy nas, że z odwagą i determinacją można przezwyciężyć każdą przeszkodę i nadal świecić. Poznajmy inspirującą rutynę Carmen Dell'Orefice, kobiety, która w wieku 91 lat nadal zachwyca świat swoją urodą i witalnością. Carmen hojnie dzieli się swoimi sekretami na zachowanie młodości, ujawniając szczegóły dotyczące jej pielęgnacji skóry, diety, ćwiczeń i porannych rytuałów. Ponadto zaprasza nas do refleksji nad miłością i intymnością, tematy, które omawia z mądrością i szczerością. Przygotuj się na odkrycie, jak można dbać o siebie i kochać siebie, pielęgnując wygląd i poczucie dobrego samopoczucia niezależnie od wieku. Rutyna pielęgnacji skóry. Piękno to nie coś, co traci się z czasem, a Carmen Dell'Orefice jest tego żywym dowodem. Mając ponad 9 dekad życia, zachowała promienną i miękką skórę, będąc prawdziwym przykładem, jak dbałość o siebie może zmienić nasze relacje z procesem starzenia.
Carmen jest otwarta, dzieląc się, że ulepszyła swoją strukturę kostną za pomocą wstrzyknięć silikonu na przestrzeni lat i przeszła zabieg dermabrazji medycznej, aby leczyć zmarszczki i uszkodzenia słoneczne. Jednak prawdziwy sekret jej ponadczasowego piękna tkwi w prostej, ale potężnej rutynie stałej nawilżaniu. Dla niej utrzymanie skóry nawilżonej jest kluczowe. Używa tego, co ma pod ręką, aby zapewnić, że jej skóra pozostanie odżywiona. Innym kluczowym punktem w jej rutynie jest codzienne stosowanie kremu z filtrem przeciwsłonecznym. Carmen zdaje sobie sprawę, że ochrona skóry przed szkodami słonecznymi jest kluczowa nie tylko do zapobiegania rakowi skóry, ale także do zachowania młodej skóry. Badania, takie jak te przeprowadzone przez Harvard Medical School, pokazują, że regularne stosowanie kremu przeciwsłonecznego może znacząco zmniejszyć oznaki starzenia się skóry. To badanie, opublikowane w Annals of Internal Medicine, śledziło ponad 900 osób przez 4 lata i wykazało, że nawet ci, którzy zaczęli codziennie używać kremu przeciwsłonecznego w średnim wieku, mieli mniej oznak starzenia. A jeśli chodzi o makijaż, Carmen przyjmuje minimalistyczne podejście. Używa go tylko przy specjalnych okazjach, takich jak wydarzenia czy sesje zdjęciowe, i unika codziennego stosowania. Uważa, że ważne jest, aby pozwolić skórze oddychać i utrzymać pory wolne od nagromadzeń, które mogą sprawić, że skóra wygląda na zmęczoną i postarzałą. Dr Green popiera ten pogląd, wyjaśniając, że chociaż sam makijaż nie starzeje skóry, niektóre składniki mogą powodować nagromadzenia, które szkodzą wyglądowi skóry z czasem. Carmen ze swoją mądrością wybiera priorytetowo traktować zdrowie swojej skóry, utrzymując ją tak naturalną, jak to tylko możliwe, kiedy tylko może. Rutyna diety. Carmen Dell'Orefice zawsze była przykładem elegancji i piękna. Ze swoimi 1,80 m wzrostu nadal imponuje, nawet w wieku 91 lat, swoją wyrazistą obecnością, która przekracza granice czasu. Co może zaskoczyć wielu, to fakt, że Carmen nie przestrzega ścisłej diety ani nie liczy kalorii. Wręcz przeciwnie, woli słuchać swojego ciała i jeść zgodnie z apetytem, znajdując przyjemność zarówno w jedzeniu, jak i w sztuce gotowania. Jej podejście do odżywiania jest pełne kreatywności i prostoty. Na przykład, jeśli nie lubi gotowanego szpinaku w określony sposób, przygotowuje go po swojemu lub decyduje się zjeść go na surowo.
Carmen uczy nas, że dbanie o zdrowie nie oznacza przestrzegania sztywnych zasad, ale raczej czerpanie radości z wyborów żywieniowych, które nam służą. Dla tych, którzy są ciekawi jej sekretów, Carmen zawsze zaczyna dzień od szklanki wody z sokiem z cytryny, a także włącza do swojej diety dużo jogurtu probiotycznego. Woda odgrywa kluczową rolę w jej codziennej rutynie i uważa ją za niezbędną do utrzymania witalności. Carmen dba o odpowiednie nawodnienie, szczególnie podczas ćwiczeń, o których więcej opowiemy później. A dla tych, którzy mają słabość do słodyczy, jest tu uroczy szczegół. Carmen uwielbia lody. Chociaż spożywa je z umiarem, zawsze ma hojny zapas w zamrażarce, co daje jej poczucie komfortu i bezpieczeństwa. Z charakterystycznym dla siebie humorem żartuje. Ktoś mógłby pomyśleć, że to ubrania dają mi to poczucie bezpieczeństwa, ale tak naprawdę to lody robią to. Rutyna ćwiczeń. Carmen Dell'Orefice zaczyna każdy poranek z pozytywnym nastawieniem i szczególną uwagą poświęcaną swojemu ciału. Rozumie, że z biegiem lat nasz metabolizm ma tendencję do spowalniania, zwłaszcza po 60. roku życia. Jednak Carmen znalazła łagodny i skuteczny sposób na radzenie sobie z tymi naturalnymi zmianami. Utrzymuje codzienną rutynę spacerów, które preferuje robić w towarzystwie przyjaciół. Chodzenie przez zaledwie 30 minut dziennie nie tylko pomaga zachować ogólne zdrowie, ale także poprawia kondycję sercowo-naczyniową, wzmacnia kości, redukuje nadmiar tkanki tłuszczowej oraz zwiększa siłę mięśni i wytrzymałość. To prosta, dostępna aktywność, która nie wymaga specjalnego sprzętu. Rutyna ćwiczeń. Carmen Dell'Orefice zaczyna każdy poranek z pozytywnym nastawieniem i szczególną uwagą poświęcaną swojemu ciału. Rozumie, że z biegiem lat nasz metabolizm ma tendencję do spowalniania, zwłaszcza po 60. roku życia. Jednak Carmen znalazła łagodny i skuteczny sposób na radzenie sobie z tymi naturalnymi zmianami. Utrzymuje codzienną rutynę spacerów, które preferuje robić w towarzystwie przyjaciół. Chodzenie przez zaledwie 30 minut dziennie nie tylko pomaga zachować ogólne zdrowie, ale także poprawia kondycję sercowo-naczyniową, wzmacnia kości, redukuje nadmiar tkanki tłuszczowej oraz zwiększa siłę mięśni i wytrzymałość. To prosta, dostępna aktywność, która nie wymaga specjalnego sprzętu.
Carmen wierzy, że poprzez uważne słuchanie swojego ciała często można uniknąć konieczności sięgania po zewnętrzne zabiegi czy leki. Po porannym rozciąganiu kontynuuje prosty rytuał. Wstawia czajnik na herbatę, włącza radio na muzykę jazzową i pedałuje na rowerze stacjonarnym, aż woda będzie gotowa. Chociaż ta rutyna jest stałym elementem jej życia, Carmen jest elastyczna i dostosowuje swoje zajęcia do potrzeb dnia. Obserwuje, co działa dla jej ciała i dokonuje niezbędnych modyfikacji, szanując sygnały, które ono jej daje. Jeśli w pewnym momencie czuje, że coś jest nie tak, nie forsuje rutyny, ale dostosowuje swój dzień, aby najlepiej zadbać o siebie. Podejście Carmen do starzenia się jest naprawdę inspirujące, pokazując, że możemy nadal dbać o siebie i cieszyć się życiem w pełni, niezależnie od wieku. Słuchając swojego ciała i będąc elastycznymi w naszych rutynach, możemy utrzymać zdrowy styl życia i starzeć się z gracją i mądrością, tak jak Carmen. Ćwiczenia oddechowe. Carmen Dell'Orefice włącza ćwiczenia oddechowe do swojej codziennej rutyny rozciągania, zdając sobie sprawę z znaczenia zwolnienia tempa i nawiązania kontaktu z samą sobą w świecie, który wydaje się zawsze pędzić. Dla Carmen kluczowe jest zachowanie swojej indywidualności i szanowanie własnych potrzeb, zamiast podążać za tempem narzucanym przez innych. Wie, że aby dać z siebie wszystko, trzeba być w zgodzie z własnym ciałem i umysłem. Z ponad 70-letnim doświadczeniem w swojej karierze Carmen rozumie, że spokojny umysł i zrelaksowane ciało są kluczowe do stawienia czoła codziennym wyzwaniom. Zauważyła przez lata, że kiedy dba o swoje ciało, mózg również reaguje pozytywnie. To głębokie połączenie między ciałem a umysłem pozwala Carmen przezwyciężać momenty bólu i kontrolować lęk. W trudnych sytuacjach, zamiast poddać się panice, Carmen głęboko oddycha, uspokaja się i skupia na tym, co trzeba zrobić. Jest również przekonana o znaczeniu przygotowania i badań przed stawieniem czoła nowym sytuacjom, co wyjaśnia jej nieustanny sukces jako jednej z najbardziej szanowanych modelek w branży mody. Oprócz swoich praktyk redukcji stresu, Carmen oddaje się hobby, które przynoszą jej radość i spokój. Szycie jest jedną z jej wielkich pasji, talentem odziedziczonym po matce, która również była krawcową. Od najmłodszych lat Carmen i jej matka szyły ubrania, aby zarobić dodatkowe pieniądze, przekształcając chwilę potrzeby w naukę i twórczość.
Fotografia to kolejna aktywność, która sprawia jej przyjemność, pozwalając jej znaleźć piękno i inspirację w otaczającym ją świecie. Te hobby nie tylko pomagają jej się zrelaksować, ale także przynoszą głębokie poczucie spełnienia. Życie miłosne i intymność. Oprócz swojej błyskotliwej kariery zawodowej, życie miłosne zawsze zajmowało szczególne miejsce w życiu Carmen Dell'Orefice. Z inspirującą szczerością dzieli się swoimi poglądami na temat intymności, która stanowi istotną część jej życia. Kiedy zapytano ją, czy nadal angażuje się w intymne chwile, Carmen odpowiedziała z pewnością siebie: oczywiście, dlaczego miałabym z tego rezygnować? Dla niej intymność jest jak dbanie o Rolls-Royce'a. Ważne jest, aby co jakiś czas uruchomić silnik, aby utrzymać go w dobrym stanie, gotowym do jazdy, gdy tego zapragnie. Carmen wierzy, że wielu wchodzi w intymność z niewłaściwymi oczekiwaniami, co może prowadzić do rezygnacji z tej bogatej części życia wraz z upływem czasu. Zwraca uwagę, że w społeczeństwie istnieje tendencja do deprecjonowania intymności wraz z wiekiem. Ale dla Carmen intymność powinna być czymś naturalnym, równie istotnym jak oddychanie. Carmen podkreśla znaczenie relacji i uważa, że intymność jest ich kluczową częścią, wnoszącą głębię i emocje do życia. Porównuje intymność do potężnej fali, która zaczyna się na oceanie, a po dotarciu do brzegu ujawnia całe swoje piękno i siłę. Z pasją do życia Carmen nadal interesuje się miłością nawet dzisiaj. Uwielbiam moje relacje i nie trzymam się sztywnych wyobrażeń o tym, jak powinny wyglądać, mówi. Żyję tym, co jest, tańcem codziennych, tygodniowych, rocznych potrzeb, jeśli to możliwe, a w prawie każdym aspekcie życia mniej znaczy więcej, z wyjątkiem miłości. Jeśli chodzi o miłość, Carmen odkryła, że nie ogranicza się ona tylko do romansu z partnerem. Zrozumiała, że miłość nie jest tak wąska, jak kiedyś myślała. O jeśli możesz znaleźć wszystko w jednej ukochanej osobie, z małżeństwem, intymnością i pragnieniem, to jest wspaniałe, komentuje, przypominając, że była bardzo bliska osiągnięcia tego z ostatnim mężem.
Dziś Carmen uznaje, że bratnia dusza może być również odnaleziona w przyjaźni, przynosząc różne formy miłości i połączenia. W trakcie tego filmu odkrywamy 5 sekretów Carmen na zachowanie młodości, zdrowia i piękna. Jej optymistyczne podejście do pielęgnacji skóry, odżywiania, ćwiczeń i znaczenia żywych relacji przyczyniło się do jej długowieczności i witalności. Kiedy zapytano ją o możliwość przejścia na emeryturę, Carmen po prostu odpowiada nie, wyjaśniając, że chce cieszyć się każdym dniem swojego życia, a praca jest integralną częścią tej podróży. Jeśli chcesz zainspirować się jeszcze bardziej tą pozytywną postawą wobec pracy i długowieczności, obejrzyj nasz następny film o Jamesie Hongu, najbardziej aktywnym aktorze Hollywood, który nadal prosperuje w wieku 94 lat. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału, aby uzyskać więcej wskazówek dotyczących zdrowia i urody, które promują długie i satysfakcjonujące życie. I jak zawsze polub ten film i włącz dzwonek powiadomień, aby nie przegapić naszych kolejnych aktualizacji.